Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj... Oj, co to jest? Co to jest? To jest jakiś skarb. Dobra, ja po to idę. Dzisiaj gramy sobie w nowy tryb, który wyszedł w Fortnite. Mamy już dwie bronie na wstępie, więc lol, bardzo dziwne, ale okej, lecimy. Lecimy po te, po, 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 po tą mapę tą, co tam gdzieś wskazuje. O co tutaj chodzi? Tego się e, zaraz dowiemy. Oczywiście ping skacze jak zwykle, tego nie naprawili, ale lecimy dalej. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. E, czy macy idą w górę? Nie, nie idą w górę. Są cały czas... To już koniec gry, kamień czasu przybywa. Oh boy. Jak zwykle jest głośno. <laughs> Ostatnio jak był Thanos, też było mega głośno, pamiętam, właśnie grałem. Eee, dobra, idziemy sobie po deskolotkę. Ja bym chciał się dostać do tej... do tego czegoś. Co to jest właściwie ta mapa? Gdzie ta mapa wskazuje? Dobra, tam jest gdzieś ten kamień nieskończoności chyba. Tak wskazuje do góry e, jakby kompas, czy coś w tym stylu. E, dobra, błagam, niech tutaj będzie jakaś deska, kład, cokolwiek. Nie ma, naprawdę nie ma. Dobra, gdzie to? Ile mi to zostało? Dobra, niedaleko, niedaleko, więc luz, damy radę. Lecimy tak czy siak. Ale mamy życia, lol! Kamień czasu został przejęty i przybył sam Thanos. Oh boy, dobra. No cały czas z tym pingiem jest problem, ale mówię wam, nie wiem, widziałem, że to dużo osób ma z tym problem. Myślałem, że tylko ja, ale jednak nie. Tego chyba Fortnite nie, na, nie naprawi nigdy. No nic nie zrobisz. E, dobra, idziemy dalej tak czy siak. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogą też być w sumie teraz serwery przeciążone, bo gram, gram od razu, kiedy to wyszło. Od razu, więc na wstępie możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Pamiętajcie, kod Wojan przez dwa ny w sklepie, w zakładce Wesprzyj twórcę. Jeśli go wpiszesz, masz szansę na wygranie wielu nagród, ponieważ e, organizuję wiele konkursów właśnie na V D C i nie tylko, więc mordko, warto, warto, dobra, pana to. Mamy tą mapę. Dotarliśmy tutaj. I co my tutaj mamy? Może będzie jakaś tarcza. Tarcza Kapitana Ameryki. <gasps> Co to jest? Okej, mogę się unosić? <gasps> Jak to się... Spacja w powietrzu, plecak skokowy, okej. Przerwij lot. Lewy kontrol, okej. Okay. Wow! Ale jajca! Dobra, możemy z tego zrezygnować w każdym momencie. Ale jazda! O nie, ktoś do mnie strzelił, czy mi się wydawało? Tam gdzieś jest Thanos chyba. Musimy pokonać armię Thanosa. Jazda. Dobra, Thanos jest na wykrzywionych wieżach. Ciekawe dlaczego Thanos, co? Mamy kolejne coś. Thanos padł! Uważajcie, bohaterowie, gdyż niedługo powróci. Oh, no. Dobra, ty, zapowiada się kozacko. Wrogowie przejęli kamień przestrzeni. Gdzie jest ten kamień przestrzeni? Dawać mi. Nas jest chyba coraz mniej. Niedobrze, mordo, niedobrze. Gdzie są moi? Idziemy szukać moich. Ja tu lecę sobie tym.
Ale kozackie. Uuu. Powrócił szalony tytan Thanos. Gdzie jesteś, Thanos? Ojejku, tak daleko? Thanos, why? Musisz tak daleko być. Dobra. Ojejku, jak to daleko leci. Dobra, strefa się zmniejsza. Mamy tutaj jakiś ten? O, nie ma, dobra, niestety. O, szkoda, brakuje mi tego odgłosu Thanosa. Takie wiecie, the end is near, oh boy. W ogóle nie widziałem przeciwników. To chyba nie, nie za dobrze. Okej, mamy Thanosa tutaj. Gdzie jest ten Thanos? Tutaj chyba jacyś przeciwnicy zaraz będą. Tak, mamy tutaj przeciwników. To jest mój? Oh no! Okej. Dawaj go! Dawaj go! Jest! Rozwaliłem! Okej. Dawaj go! Okej. No. O! Co? Nie! Czemu mnie rozwalili? Najgorzej, dobra, odradzamy się zaraz. Ale jajca, to co tu się dzieje, nie? Ale ja nie wiem, czy to byli przeciwnicy? To byli chyba przeciwnicy. W sensie oni bardzo dziwnie wyglądają. Co to jest? Mamy jakiś kamień tutaj. Tak, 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 kamień. Dawaj po kamień. Wszyscy lecimy po kamień. Ale tutaj jest ludzi. Lol, tutaj są prawie wszyscy. Patrz, tu jest kolejny kamień. Dobra. Przejęliśmy ten kamień tutaj? Tak. Jak on właściwie wygląda? Muszę go zobaczyć. Dawaj go. Ej, ten też tutaj ma to coś? Dobra, rozwalony. Coś jeszcze tutaj gdzieś ktoś jest? Kozackie, ty, już wszyscy to mają chyba. Dobra, rozwalone. Jak właściwie wygląda ten kamień? Muszę go zobaczyć. Muszę go zobaczyć, jak ten kamień wygląda. Okej. Można go rozwalić? Nie, nie można. Okej. Można go tylko zabezpieczyć. Co ja robię? Okej. Hotu! Mam cię tu! Nie ma go. Kamień rzeczywistości przybywa, okej. Dawaj go! Dawaj go! Rozwalony, nice. Nie macie, nie ma, rozwalony, kolejny.
No, no, no już prawie! Jest! Kolejny rozwalony. Ale jajca. Dobra, kozackie. Mam jakieś e, coś. Hello. Oj, ktoś do mnie strzela. Widziałem cię. Okej. Okej. Nie, to nie jest ten. Gdzieś tutaj był ten gość. Gdzieś tutaj był. Ale to wszystko jest głośne. Thanos! Thanos! Gdzie jest Thanos? Kamień rzeczywistości zwiększa siłę. Thanos! Dawaj Thanosa. Oh boy, Thanos najgorzej. Thanos jest przepotężny. Okej, ale damy mu radę, damy mu radę. Dawać, guys, dawać. Dalej, czterdzieści, okej. Nadal nie ogarniam, o co tutaj chodzi, kogo mam klepać i tak dalej. E, ale spoko, dobra. Tam mamy Thanosa, więc ja bym chciał go dojechać. Co ty do mnie strzelasz, gościu? No, on już ma prawie zero, nie? Ale cię dojeżdżamy! Gdzie on tam uciekł? Gdzie tutaj... Siema. Myślałeś, że mi uciekniesz? Myślałeś, że mi uciekniesz? O, no i do widzenia. Ktoś tutaj chyba jednak nie uciekł. Dobra, tutaj mamy kamienie. Chodźmy po kamienie. Chodźmy po kamienie. Dawaj go! Dawaj go! Okej, rozwalony. Mój kamień! Mój kamień! Mój kamień! Oh boy. Aj, aj, aj. Przejęli mi go. Gościu. Ja ci dam. Ja ci dam. Ale tu jest ludu w ogóle. Co tu się dzieje, nie? Okej, gdzie jest ten kamień? Dobra, tutaj cały czas jest. Ale to jest bitka! Dawaj! Ja już nie chcę lotni. Ja już nie chcę lotni. Elowa, gościu. No on ma zero! On ma zero! No <laughs> zabrał mi go ktoś! Dobra, to jest moje, to jest moje. Eluwa. Okej. Mój kamień, mój kamień, eluwa.
No pa, już masz zero. Zniszczone. Nie ma tu nikogo. Kto tutaj do mnie... A, ty do mnie strzelasz! Okej. No, zostawcie nas. Okej. Co tu się dzieje, nie? Co tu się dzieje? O ty! Kto do mnie strzelił? Nie, tutaj nie ma nikogo. Bohaterowie... Okej, powrócił szalony Thanos. Tutaj cię mamy, gościu. Okej, rozwalone. Sa, siema Thanos! Gościu! <gasps> Rozwalony! Thanos rozwalony. Nie. Tak! O nie, jest tutaj. Dawajcie go, dawajcie go. Dawajcie go. No, no, już prawie. <gasps> Jest! Wszechświat ocalony, ocaliłem wszechświat. Słuchajcie ludzie, wow! Ocalony wszechświat. Kto ocalił wszechświat? Normalnie. Ej, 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 ocaliłem wszechświat. Ile to daje właściwie? Expa i tak dalej. <laughs> Tak czy siak, moi drodzy, jeżeli dzisiejszy odcinek z Fortnite'a wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, kod Wojan przez dwa ny w sklepie. Trzymajcie się, cześć, puu!